Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Kariera Zawodnikiem, Kubusiem. Jesteśmy już na stadionie w Hanowerze, Heidenheim Arena. Gramy mecz z Augsburgiem. Jest to siedemnasta kolejka Bundesligi, czyli półmetek sezonu. Aktualnie plasujemy się na piętnastej pozycji z osiemnastu drużyn, czyli jesteśmy o włos od strefy spadkowej. Zwycięstwo w tym meczu, albo chociaż remis, da nam kolejny ogromny oddech. Pierwsza sytuacja, w której Kuba ma piłkę, no i traci ją. Fatalnie. Już dwa do zera przegrywamy. Co tu się wydarzyło? Jakbym mógł się dowiedzieć? Okej, dobra. Nieważne. Iñaki Williams tu gra, no to to już mówi wszystko o Augsburgu. Czemu ten nasz kolega z drużyny nie poszedł za nami? Ajajajajaj, ależ wściekły musi być Kuba Fryderyk. Bo drużyna kompletnie nie chce mu pomóc. W żadnym stopniu. Mam wrażenie, jakby ci chłopcy nie chcieli grać w najwyższej klasie rozrywkowej, rozgrywkowej. Ciekawe, jak bardzo już Harry Kane odskoczył od wszystkich pod kątem ilości zdobytych bramek w tym sezonie. Bo myślę, że tego złotego buta niestety nie uda nam się zdobyć. Bardzo na to liczę, ale patrząc na to, w jakiej niesamowitej dyspozycji jest Harry Kane, będzie o to bardzo ciężko. Dzisiejszy mecz z Unionem Berlin, no jak widzicie, przez przypadek rozpocząłem, no ale jeżeli już tak jest, no to, to spróbujemy sobie go rozegrać. Też warto by było zdobyć kilka punktów. A myślę, że na pewno jest łatwiej. Tak jak mówiłem, jest o wiele łatwiej. Kuba tutaj wchodzi pomiędzy czterech, pięciu zawodników Unionu Berlin i zdobywa piękną, pięknego gola. Ależ on jest wściekły, jaki on jest głodny tej gry, jaki on jest głodny zdobywania goli, jaki on jest głodny zwycięstw. Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz Hannover dziewięćdziesiąt sześć zwyciężył spotkanie. Na początku sezonu tak to ładnie się zaczynało. Schalke, Bęcki sześć do dwóch. <clears throat> Pięknie. Już gra do Kuby.
Ach, niestety. Kim ty w ogóle jesteś, Elia Matozzo? Boże, strata głupia piłki. Czemu ci chłopcy nie potrafią grać piłką? Nie mogę się doczekać wreszcie zagrać w jakiejś dobrej ekipie, bo ostatnią dobrą ekipą, w której graliśmy, to w zasadzie był Hellas Verona, a powiedzmy sobie szczerze, że jeżeli drużyną, którą graliśmy, która była naszym zdaniem najlepiej, najlepsza, jest Hellas Verona, to znaczy, że graliśmy w naprawdę słabych drużynach. Ach, wypchnięty, wypchnięty Kuba Fryderyk poza boisko i traci tą piłkę. Josip Juranović, pewnie kojarzycie go z Legii. No i tak gra się z główki, panowie napastnicy od siedmiu boleści. Strata, niestety. Kuba tutaj zbyt indywidualnie chciał rozegrać tą akcję. Ale udaje mu się odebrać piłkę. Boże, strzel tego go... Niemożliwe to jest. To jest niemożliwe, jak oni są mierni ci napastnicy w drużynie Hanoweru dziewięćdziesiąt sześć. Tak się strzela gole, panowie. Tak się strzela gole. Kuba. Jedyna nadzieja Hanoweru dziewięćdziesiąt sześć.
Tor für Hannover.
piętnaście goli. To mówi wszystko o Kubie. Nie wierzę w to. Obrzydliwi są ci, ci, ci nasi napastnicy.
Wreszcie! Wreszcie! Tylko że to pewnie nie jest napastnik nawet. Oczywiście, że nie. To jest Grameni, który jest środkowym pomocnikiem ofensywnym. trzy do zera. Myślę, że ten mecz nie pozostaje nam nic innego jak symuluj do końca. cztery do zera. Kuba jeszcze strzela trzecią bramkę, zdobywając przy tym hat-tricka. Tak jest. Kuba wraca z piłką meczową do domu. I wreszcie, wreszcie dajemy sobie trochę oddechu. Spójrzmy, jak to wygląda pod kątem ilości zdobytych bramek. No, Harry Kane troszeczkę zwolnił, co umożliwiło Kubie Fryderykowi dogonienie go. I tutaj brakuje tylko nam dwóch bramek tak naprawdę do bycia królem strzelców. Jeżeli chodzi o asysty, to również znajdujemy się na piątym miejscu. Tutaj wyścig Harry Kane kontra Kuba Fryderyk pod kątem ilości zdobytych bramek i ilości asyst, bo z tego co widziałem, to Harry Kane także ma tyle samo asyst co Kuba Fryderyk. Na pewno Harry zaczął z większym przytupem, natomiast Kuba, pomimo tego, że gra naprawdę w tragicznej drużynie, tymi stabilnymi zdobyczami bramkowymi, głównie z stałych fragmentów gry, czyli z rzutów karnych, umożliwia sobie ciągły kontakt z najlepszym strzelcem w historii Tottenhamu. Stały fragment gry, druga minuta, rzut rożny. Co z tą piłką zrobi Kuba? Postara się tutaj dośrodkować na tego najbliższego, Colombo. Niestety piłka nie trafia do niego. Niewiele brakło. Spróbujmy jeszcze. Niestety nie udaje się to zrobić. Dośrodkowanie. Piąta minuta. Augsburg. Co on tu próbował zrobić, to ja nie mam pytań. Dobra, Kuba, jesteś jeden na jeden. Musisz tutaj coś zrobić. Spróbujmy ruletką tego typa porobić. O Boże, to wyszło najgorzej jak mogło. Teraz tylko dostać dobre podanie i jesteśmy w domciu. Nie dostaliśmy dobrego podania. Dostaliśmy podanie z typu fatalne, ale Kuba mimo wszystko i tak je wykorzystał. I mamy to! jeden do zera. Gol Kuby. Mecz kończy się rezultatem jeden do zera. Kolejne trzy punkty na konto Hanoweru. Mamy już dwadzieścia punktów i oddalamy się od strefy spadkowej. Jeszcze z dwa trzy zwycięstwa i naprawdę będziemy mieli ogromny spokój. Pomyślcie tylko o tym. dwadzieścia punktów. Dwa, sześć punktów w ostatnich dwóch meczach, gdzie w ostatnich siedemnastu zdobyliśmy dwukrotną ilość tego.
Lorenzo Colombo odchodzi do, do naszego rywala? Nie mówię, że ten zawodnik miał być jakiś niesamowity, ale to jest dość mocno zaskakujące, że on... No, takie ciekawe, ciekawe. Czyli co, teraz napastnikami naszymi jedynymi są Teuchert i Borello. I ten Mertes jeszcze. Okej. Fajnie, fajnie. To powoduje, że będziemy mieli jeszcze mniej argumentów w ofensywie, których i tak już mieliśmy tragicznie mało. Mam wrażenie, że Hanower jakby chciał spaść z tej ligi. Jedyne, co ich trzyma przed tym, to niesamowita skuteczność naszego pięknego Kuby Fryderyka. Zagramy sobie jako Fryderyk, natomiast zagramy tylko te kluczowe fragmenty. Nie wierzę w to, że uda nam się zdobyć choć jeden punkt przeciwko Bayernowi Monachium, ale postaramy się jako Kuba zrobić wszystko, co w naszej mocy. Tym bardziej, że nie, kompletnie nie rozumiem, dlaczego pozbyliśmy się tych dwóch napastników. Ja wiem, że oni byli tragiczni i Kuba jakby o tym wielokrotnie wspominał, natomiast teraz nie mamy już w ogóle nikogo. Chociaż może, może to jest jakiś przepis. Mamy Kubę. Karny! To jest karny! Boże, mam nadzieję, że będziemy mogli go wykonać. Tak jest. Kuba Fryderyk. Jest! jeden do zera. Kuba Fryderyk prowodyrem karnego i strzelcem. Ósma minuta, Hanower na stadionie w Monachium prowadzi jeden do zera. Dalej jeden do zera, dwudziesta druga minuta. Jeżeli teraz udałoby się nam strzelić gola, no to już moglibyśmy się naprawdę pokusić pokusić się o zwycięstwo w tym spotkaniu. dziewiętnasta bramka Kuby Fryderyka w dwudziestu meczach dla Hanoweru dziewięćdziesiąt sześć. Piękny, naprawdę piękne spotkanie w wykonaniu naszej drużyny. dwudziesta czwarta minuta, Bayern Monachium teraz wykonuje stały fragment gry. Dalej, dalej uważam, że to jest y, wynik, który nie daje nam żadnego potwierdzenia. Może uda nam się kontry? Nie, niestety nie. Już dwa do jednego, pięćdziesiąta trzecia minuta. Jeżeli udałoby się nam strzelić z tego gola, no to już byśmy mogli być bliscy tego, żeby zwyciężyć w tym spotkaniu. Zobaczymy. Kuba nachodzi, jak to ma w zwyczaju.
Ależ tu jest ciasno. Próbuję coś wykończyć, coś, coś wymyślić. Ach, niestety. Nie udaje mu się nic z tym zrobić. Dalej mamy dwa do jednego. Jest kontra dla Hanoweru. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy Kuba dostanie dobrą piłkę? No, nie dostaje dobrej piłki. Ale udaje mu się jakoś przedrzeć. Czy on to... Tak, strzela z tego gola. To jest hat-trick w derbach. Co ja mówię? W derbach. Jakich derbach? To jest hat-trick przeciwko Bayernowi Monachium. Co tu się dzieje? Na Allianz Arena Kuba Fryderyk zdobywa hat-tricka i daje tym samym szansę na zwycięstwo w tym spotkaniu.
Ein Hinweis: Bitte helfen Sie unserer Infrastruktur, Sie keinen höheren Platz hinterlassen.
Tak jest! Harry Kane i Koke strzelają bramki. Ale to Kuba Fryderyk powoduje, że Hanower dziewięćdziesiąt sześć zwycięża w trzech ostatnich spotkaniach, a w tym spotkaniu zwycięża przeciwko Bayernowi Monachium.
Helfen Sie unser Stadion sauber zu halten. Danke.
Piękna sprawa, naprawdę piękna sprawa. Myślę, że to jest spotkanie, które zapamiętają kibice Hanoweru dziewięćdziesiąt sześć na, na długo. Tym bardziej, że daje nam znowu oddech, bo mamy już przewagę sześciu punktów nad Fortuną Düsseldorf. Jeżeli udało się nam zwyciężyć jeszcze w dwóch, trzech meczach, to moglibyśmy nawet pokusić się gdzieś od środek stawki. W tym momencie Borussia Dortmund, czyli nasz przyszły pracodawca, jeżeli nic się tutaj nie zmieni, jest na pierwszym miejscu. Po raz kolejny zostajemy zawodnikiem miesiąca. Piękna sprawa. Dlatego rozwiniemy sobie naszego zawodnika jeszcze bardziej. Co tu nam zostaje? Główki. Ja nie lubię w główki inwestować. Ach, to pokusimy się o lepsze rzuty karne i cztery gwiazdki słabszej nogi. Super sprawa, naprawdę, naprawdę super sprawa. Spójrzmy sobie na statystyki naszego zawodnika. dwadzieścia goli, pięć asyst w dwudziestu jeden meczach. No wynik niesamowity. A w samej Bundeslidze dwadzieścia goli w dwudziestu spotkaniach. No tym bardziej w ostatnich kilku meczach to daje ogromny, ogromny powiew świeżości dla drużyny z Hanoweru. Myślę, że sprzedanie tego Colombo i sprzedanie tego drugiego napastnika, który także nie dawał sobie rady, to był strzał w dziesiątkę.
Wydawać by się mogło, że czterdzieści milionów, które zostało zorganizowane i pobrane za sprzedaż Ezekiela Colombo, który był podstawowym napastnikiem Hanoweru, to jest coś, co może naprawdę zabić i wbić taki ostatni gwóźdź do trumny dla Hanoweru dziewięćdziesiąt sześć. Natomiast usunięcie tego gościa ze składu rozwinęło prawdopodobnie skrzydła Kuby jeszcze bardziej. Bo teraz on jest definitywnie najlepszym zawodnikiem tego, tego, tej drużyny i nikt tego nie będzie kwestionował. Ej, on mógł tutaj jeszcze coś zrobić. Nie podoba mi się, coś tu się wydarzyło, no ale trudno. Kolejna strata głupia naszego napastnika. <clears throat> Kuba Fryderyk. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No jest sam trzy na dwa. Dalej kombinuje z piłką. Nie pozwala jej sobie odebrać. Lawiruje pomiędzy bokami, ale teraz, teraz ma całkiem fajne miejsce. I czy strzeli z tego gola? Tak jest! Pobujał się, pobujał się. Która godzina? Która godzina? Ile mam już bramek? Kuba, trochę robisz się toksikiem, ale mi się to podoba. Ach, głupia strata, niestety. Koniec spotkania. jeden do jeden. Niestety ten Armeńczyk, Azmun, albo Irańczyk to jest, nigdy nie kojarzę, doprowadza do remisu w tym spotkaniu, co powoduje, że przerywa naszą passę trzech zwycięstw z rzędu. Mecz z Heidenheimem, który jest bezpośrednio nad nami. Myślę, że to będzie ostatni mecz w tym odcinku, który wam zademonstruję. Gramy jako Fryderyk. I trzymajcie kciuki, bo jeżeli zwyciężymy w tym meczu, to już oddalimy się na taką odległość od strefy spadkowej, że bez dwóch zdań Hanower utrzyma się w Bundeslidze. Co spowoduje, że w przyszłym roku będą grali przeciwko Kubie Fryderykowi. Piłka leci chyba bezpośrednio do Kuby. Miejmy taką przynajmniej nadzieję. Nie. O! Ależ głupio stracił tą piłkę teraz Kubuś.
Z tego również nie wpada bramka. A Heidenheim zdobywa ją. Tutaj trzeba podać od razu prostopadle. Kurczę. dwa do zera. Ach, przegramy, no niestety. Świetna asysta, natomiast sam mecz przegrywamy niestety. Och, w takich ważnych spotkaniach dajemy sobie radę, a tutaj nie udało nam się. Troszkę szkoda, troszkę szkoda, nie ukrywam, troszkę jestem zawiedziony z tego powodu, no ale nic. Zostało nam tak naprawdę, no jeszcze dość sporo meczy, także jeszcze jest trochę czasu, żeby wrócić na właściwe tory, tym bardziej, że w ostatnim, w tym spotkaniu, w tym tylko odcinku zdobyliśmy aż jedenaście punktów, także jest to, to naprawdę spora zaliczka w porównaniu do tego, co się wydarzyło wcześniej. I warto powalczyć tutaj chociaż o ten środek tabeli. Myślę, że to jest w naszym zasięgu. Ja się z wami tymczasem żegnam. Trzymajcie się, cześć!